Dzień dobry wszystkie single. Witam Was bardzo serdecznie, kochani, tutaj na prośbę jednej z Was. Już teraz nie chcę mi się cofać do komentarza, która to nasza tutaj uczestniczka kanału Magiczna Chata napisała prośbę w komentarzu, czy mogłabym zrobić czytanie na maj uczuciowe oczywiście czytanie dla wszystkich osób bez pary, czyli tak zwanych singli, moi drodzy. Mogę, czemu mam nie móc? Mogę, mogę i zrobię. I moi drodzy, i karty oczywiście tutaj dla każdego znaku są wyłożone, moi drodzy. I zobaczmy sobie w takim układzie, co ten miesiąc maj wszystkim osobom, tak zwanym singlom, może, kochani, przynieść. Co u barana? U baranka, kochani, może się coś rozpocząć. Ho, ho, ho. Mamy tutaj, słuchajcie, sytuację mówiącą o opcji takiego spontanu, zrywu, ochoty na coś, wejścia w jakąś taką, powiedziałabym, ognistą, przygodną znajomość, nazwę to może tak, to ja tutaj na razie, no wiecie, jesteście sami, tak, a więc oczywiście jak najbardziej nie będzie tutaj pokazywało od razu wielkich planów na przyszłość, ale ja tutaj widzę taką, jakbyście, wiecie co, poznały być może kogoś w miesiącu maju, albo wy go już znacie, gdzie jeden, jak wy się spotkacie, moi drodzy, to to będzie taki zryw, taka sytuacja, ale mam ochotę, ale bym chciała go lepiej poznać, albo ją oczywiście. I tutaj jest jakby taka nieodparta ochota na to, aby wejść w jakąś relację. I moi drodzy, to na razie na początku może tak wyglądać jako taki impuls, taka sytuacja, w której czujecie chemię pomiędzy sobą i ta chemia w miesiącu maju zacznie się pomału, kochani, rozwijać, ale z taką tendencją do tego, żeby chcieć więcej. A więc jak najbardziej barany, moi drodzy, mogą chcieć, mogą nawet wręcz poznać taką osobę, do której będzie ich bardzo ciągnęło, być może ze wzajemnością, bo ja nie twierdzę, że nie. I ten impuls do tego, żeby coraz bardziej tutaj w tą, że tak powiem, no, jakby tą taką sytuację związaną z tą konkretną osobą wchodzić, moi drodzy. Was tutaj nic nie powstrzyma, was jakiś zew przygody będzie w maju bardzo ciągnął. Jeśli chodzi o byki, single, zdobywanie wiedzy w jakimś zakresie. Moi drodzy, być może są takie osoby spod znaku byka, które mają kogoś na oku, czy też tudzież ktoś ma was i będzie chciał, że tak powiem, rozwijać wiedzę, doinformowywać się na wasz temat albo wy na temat tego kogoś. Nazwę to może tak. I widać ewidentnie właśnie w maju, że wy będziecie próbowali poznać kogoś lepiej, być może dowiadując się, chodząc za kimś, dowiadując się od kolegów, koleżanek, kogoś tam, kogoś tam, ale będziecie chcieli tutaj jakby dowiadywać się więcej o tej konkretnej osobie albo ta osoba o was. Względnie, moi drodzy, możecie tą osobę znać z pracy, możecie znać z jakichś szkoleń, możecie z tą osobą już od jakiegoś czasu się znać i wymieniać wiadomości, wymieniać jakieś informacje, moi drodzy, bądź też Słuchajcie, jeszcze co niektórzy z Was nie tyle, że mogą kogoś takiego znać i coś tam próbować się nim dowiadywać, ale Wy sami też może, kochani, będziecie próbowali w pewien sposób siebie samych udoskonalać, polepszać, nie wiem, swój wygląd, swoją jakąś tam aparycję, tak? To mam właśnie na myśli, jakby skupić się w dużej mierze, co niektóre byki będą nie na miłościach, ale właśnie na sobie samym, na kształceniu się, na rozwijaniu siebie samych, aniżeli, tak jak na przykład barany, na szukaniu tej miłości. Bliźnięta, także macie tutaj kilka wersji oczywiście, którą sobie tam bardziej będzie Wam pasowała, no to sobie ją bierzcie. Jeżeli chodzi o bliźnięta, moi drodzy, mam dwa przekazy. Jeden przekaz jest taki, że możecie, kochani, faktycznie kogoś poznać i faktycznie może to dążyć do bardzo, powiedziałabym, stabilnego, fajnego, odwzajemnionego uczucia związku, ale może też tak się zdarzyć, że na przykład jeżeli kogoś poznacie, to może to być sytuacja taka, że ta osoba już kogoś ma. Jest tutaj jakaś żona, oczywiście może być też mąż. I też tudzież, że tak powiem, musicie się z tym sprostać, że ta osoba jest zajęta, jest już w związku stałym, czyli to ta osoba, o kim marzycie, czy o tym, powiedzmy, która do Was przyjdzie, no niestety będzie osobą już w stałej relacji. No i cóż, no i tutaj z tego po prostu, że tak powiem, na ten moment przynajmniej żadnego chleba takiego dla Was nie widzę, tak? Raczej ta sytuacja taka, gdzie tutaj dla tej osoby, moi drodzy, kto inny jest takim, powiedzmy, osobą codzienną, tak? I jest to, załóżmy, ta żona, czy też ten mąż. Albo też poznacie kogoś, ale bardziej do takiego faktycznie stałego, pięknego związku, bądź też single postawią na to, że nie interesuje mnie romans czy flirt. Ja chcę czegoś konkretnego w swoim życiu i tych konkretów będziecie, moje kochane, szukać. Jeszcze co niektóre bliźnięta też nie będą w miesiącu maju stawiały na prym, że ja muszę kogoś mieć, tylko również skupią się na stabilizacji siebie samych, na pracy i w ogóle na tym, żeby siebie udoskonalać. To jest też, kochani, monety to bardzo często właśnie też o tym mówią, że miłość miłością, ale okej, jak nie ma, to nie ma. Skupiam się na tym, żeby sama coś fajnego mieć i chcę coś wartościowego, a nie byle jakiego na 5 minut. Co u raka? No, u raka, moi drodzy, faktycznie może tutaj zagościć jakaś miłość. Mamy kochanków, a więc nie ma to tamto. Słuchajcie, mamy parę, która gdzieś do siebie bardzo mocno lgnie. Jest ten ogień, jest ta chemia. I faktycznie co niektóre raki mogą w miesiącu maju, i jeżeli to się już tak delikatnie nie zaczęło w kwietniu, to też podkreślę, a gdzieś tutaj, moi drodzy, rozwijać jakąś relację bardziej. Możecie wchodzić, kochani, w relacje, słuchajcie, no z uwagi na to, że są kochankowie, więc to mogą być relacje trójkowe, a więc to, że będziecie wchodzić w jakieś romanse, wiedząc o tym, że druga strona nie jest do końca wolna i gdzieś ten romans pomiędzy wami, te podpatrywania siebie, lgnięcie do siebie pomimo żony męża, mogą się tutaj u raków uskuteczniać.
Możecie też wchodzić w relacje, w związki, moi drodzy, w których będzie wymagana właśnie decyzyjność. Wybierz, czego ty chcesz. Czy ty ze mną chcesz być na poważnie, czy ty chcesz się ze mną tylko bawić. Więc co niektóre raki, moi drodzy, w tego typu klimatach mogą być. Bo nie jest to jeszcze takie zalegalizowane, bo jeszcze nie jest to takie, no jakby to powiedzieć, w takim odczuciu raka, że jesteśmy na pewno razem, tak? Zawsze to jest taka sytuacja, że ty odchodzisz, ty gdzieś idziesz, ty się nie deklarujesz. No i tutaj być może raki poczuwają się jako single, bo nie mają jasnej i klarownej odpowiedzi z drugiej strony. Lew. Lew, moi drodzy, w miesiącu maju raczej będzie dążył do uzdrowienia samego siebie. Ja mam takie, kochani, wrażenie, że tutaj nie widzę w miesiącu maju, że wy wchodzicie w jakieś relacje i związki. Ja bym bardziej powiedziała, że wy szukacie równowagi w swoim własnym życiu. Będziecie szukać równowagi, takiego spokoju, takiej sytuacji, w której nie będziecie popadać w skrajności w skrajność, że załóżmy będziecie wyć do księżyca z bólu, bo nie macie jakiegoś kogoś, albo też tudzież desperacko tej osoby szukać, tak, że po prostu zwyczajnie wy zrobicie wszystko, nie wiem, co tylko można, żeby z tą osobą być. I mam takie wrażenie, że lwy w miesiącu po prostu maju, single oczywiście, będą dążyć do uzdrowienia samych siebie, do równowagi, nie popadania w skrajności i, że tak powiem, do zachowania takiego spokoju, zdystansowania się od tego wszystkiego. Nie widzę na razie w miesiącu maju, żeby lwy wchodziły w jakieś relacje. Skupienie na sobie, skupienie się na tym, żebyście wy dobrze funkcjonowali. Panny, kochani, mogą, że tak powiem, gdzieś być z kimś, poznawać kogoś, jak najbardziej tak, ale tak jak mówię, tutaj przekaz będzie bardzo podobny, bo cesarz to jest głowa rodziny, to jest mąż, to jest ojciec. I moi drodzy, może tak być, że poznacie kogoś, kto taką osobą już dla kogoś jest. Jest mężem i jest ojcem. I tutaj naprawdę należałoby rozważyć sytuację, czy dana osoba, z którą byście ewentualnie mogły wchodzić w jakiekolwiek związki, będzie tylko dla was, czyli to, że po prostu najpierw uporządkuje sobie swoje stare życie po to, aby być z wami, bo jeśli nie, no to panna musi rozważyć tą sytuację, czy ma to sens. Dlatego, że ja widzę, że wy, drogie panny, jeżeli chcecie czegoś, to powinniście raczej, to znaczy może nie tyle, że powinniście, no to też, <laughs> ale oczywiście widzę, że większość z was może dążyć do tego, że chciałoby poważnego związku, a nie zabaw, tak? I ten cesarz to mówi o zasadach, które wy macie, mówicie o konkretach, o których wy oczekujecie od drugiej strony. I moi drodzy, nawet jeśli pojawi się ktoś, no to mówię, niech on powie wam, czego konkretnie chce, jak on widzi tą relację, jak on widzi ten związek. Niech to będą jakieś naprawdę kluczowe, podjęte decyzje, bo może tak być, że do panien zapukają ludzie, którzy są zajęci.
Waga singiel. No moi drodzy, ja mam tutaj kartę bólu, straty, żalu, poranionego serca. Moi drodzy, wy chyba czegoś nie przerobiliście w swoim własnym życiu i być może co niektórzy ubolewają jeszcze nad stratą jakiejś osoby. I tutaj na razie wagi nie będą wchodziły w miesiącu maju w jakiekolwiek relacje, dlatego że jeszcze cierpią po stracie jakiejś osoby. Krótko mówiąc, nazwę to tak. Względnie, moi drodzy, i to jest taka jakby, wiecie co, też taki przekaz, w którym uleczcie siebie wpierw, przebolejcie to, że coś wam nie wyszło i wówczas ewentualnie wchodźcie w coś nowego. Co niektóre wagi, moi drodzy, choćby nawet chciały wejść w coś nowego, to jest przekaz numer 2, mogą cierpieć bardzo mocno, bo to nie będzie wychodzić, czyli w miesiącu maju nie poznacie nikogo do związku i może się to objawiać, kochani, taką sytuacją, powiedziałabym, po prostu rozżalenia, smutku, płaczu, bólu serca, dlaczego ja nikogo nie mam. Więc dwie wersje, albo taka, albo ta pierwsza, którą powiedziałam, czyli to, że w jakiś tam pewien sposób jest wam smutno, że nikogo nie macie, względnie to, że żałujecie, nie możecie odżałować jakiejś relacji, która się skończyła. U Skorpiona, no i kochani, i tutaj faktycznie jest bardzo pięknie. Mamy króla kielichowego, a więc stan kochania, zafascynowania, miłości, zakochania. Skorpion może się zakochać, moi drodzy, w miesiącu maju, może już nawet teraz podkochiwać się, kochani, w kimś. Może ta osoba oczywiście również w waszym kierunku z emocjami, kochani, wychodzić. I może to być naprawdę bardzo dobry próg do tego, żeby stworzyć bardzo fajną, szczęśliwą, emocjonującą, pełną ciepła relacją, tak? Więc tu skorpiony jak najbardziej na plus. Jest miłość, jest fascynacja, jest szczęście, jest tęsknota do siebie, jest tęsknota też za miłością, ale ja tutaj to bardziej czuję, że faktycznie te wasze serducho, drogie skorpiony, teraz w miesiącu maju, o ile już się to nie zaczęło, może przyspieszać ze wzajemnością w drugą stronę. Strzelec? Nie. U strzelca, moi drodzy, jeżeli chodzi o miłość, bardzo dużo, powiedziałabym, ciężaru z tym idącego. Nie wiem z jakiego powodu. Jest tutaj ciężkość, aby coś rozwinąć. Jest ciężkość w ogóle z poradzeniem sobie z sytuacją, w której się znajdujecie. Może też tak być, że nawet jeżeli jest ktoś, z kim chcielibyście coś rozpocząć na poważnie, to jest tutaj bardzo dużo problemów i trudności, które się piętrzą i które nie pozwalają wam na to, żeby tutaj z tą osobą się, krótko mówiąc, związać, bo załóżmy, ta osoba już z kimś jest, tak? No umówmy się, nie mamy po 15 lat, jesteśmy stare tutaj, wiecie, dziady i baby, no i niestety każdy z nas jakąś przeszłość ma. I tutaj może taka sytuacja właśnie być, że jest tutaj bardzo dużo przeszkód ku temu, żebyście mogły tutaj z jakąś konkretną osobą się związać, być razem i tak dalej, i tak dalej. Może Wam to przysparzać, kochani, też bardzo wielu zmartwień, bo to jest takie obciążenie głowy. Ja się martwię, dlaczego nie mam? Ja się martwię, czemu mam tak? Więc być może też tutaj co niektóre strzelce będą się bardzo mocno obciążać umysłowo, Z uwagi właśnie na ten stan, w którym no, czują się po prostu samotni albo że nie ma w ich życiu póki co, moi drodzy, tej drugiej połowy. U koziorożca, zastanawiam się, <laughs> czy koziorożec czegoś nie wywinie razem, słuchajcie, ze skorpionem, dlatego że macie również królową kielichów, dokładnie tak jak skorpion. I moi drodzy, to jest również stan kochania, fascynacji, miłości, dawania tej miłości, stanu, w którym faktycznie w waszym tutaj życiu, kochane drogie koziorożce, może coś miłosnego się wytworzyć, może się coś zadziać. Wy możecie kochać. I moi drodzy, bardzo często, może nawet i ze wzajemnością. Przepraszam Was, bo dzwonił telefon, ale w każdym bądź razie, kochani, może tutaj faktycznie w tym miesiącu maju u koziorożców, kochani, zacząć się coś miłosnego faktycznie dziać. Gdzieś te serduszko Wam przyspieszy, być może do kogoś albo w drugą stronę i ta miłość zacznie tutaj rozkwitać, moi drodzy. Także miejmy to na uwadze. No chyba że to będzie przeogromna tęsknota za miłością, czy do jakiejś konkretnej, kochani, osoby, która gdzieś jest w Waszym otoczeniu. Jeśli chodzi o wodniki, kochani moi, Wy tutaj chyba weźmiecie co niektóre wodniki sprawy w swoje ręce, albo przynajmniej ta karta zachęca do tego, żebyście wzięli sprawy w swoje ręce i żebyście zaczęli działać, dlatego że Wy macie tak naprawdę wszystkie atrybuty, atuty w rękawach do tego, żeby sobie wykreować coś, co chcecie, moi drodzy. Jeżeli na przykład jest w Waszym otoczeniu jakiś tam ktoś, kto Wam się przeogromnie podoba, ale Wy czekacie za jego sygnałem, żeby on coś zrobił, albo ona w Waszym kierunku, bo Wy tutaj jakby nie będziecie robić nic, no to moi kochani, to możecie sobie czekać, tak? Karta zachęca do tego, żebyście Wy sami zaczęli coś robić, żebyście to Wy wyszły z pierwszym krokiem, żebyście nie siedziały z tyłkami w fotelach i czekały na to, że aż manna z nieba spłynie, tylko innymi słowy kreowały coś. Co nie jeszcze niektóre wodniki, kochani, uważajmy na tak zwanych czarusiów, bo faktycznie może pojawić się jakiś facet, który zacznie Was czarować, moi drodzy, zamydlać Wam oczy. To znaczy być takim troszeczkę flirciarzem, takim troszeczkę naciągaczem, takim trochę kombinatorem w Waszym, kochani, kierunku, próbować Was zdobyć, oczarować, ale niekoniecznie prawdą i konkretnymi sprawami. Może to być lekko naciągane. Flirty, romanse. Ktoś może tutaj na to mieć ochotę albo wdawać się w coś takiego. No i moi drodzy, ryba. U ryby, moi drodzy, jakieś wiadomości długo wyczekiwane. Słuchajcie, jeżeli na przykład od dłuższego czasu jesteście sami i czekacie, aż ktoś się odezwie, aż ktoś przyjdzie, aż ktoś coś powie i tak dalej, i tak dalej, to moi drodzy, faktycznie w miesiącu maju, co niektóre ryby single, kochani, mogą spodziewać się, że ktoś się wreszcie do Was odezwie albo ktoś wreszcie się z Wami w jakikolwiek sposób, kochani, skontaktuje.
Mamy tutaj, słuchajcie, kogoś, kto w pewien sposób podąża w waszym kierunku z czymś, z jakimiś wiadomościami, z jakąś, powiedzmy, sytuacją, w której macie się spotkać, zobaczyć, czy cokolwiek z tych rzeczy. Jeżeli tutaj rozstaliście się, załóżmy, z kimś, albo jesteście długo sami, ale gdzieś tam ktoś, no z kimś tam coś się mogło zadziać albo nie zadziać, no to tutaj w waszym kierunku w miesiącu maju podąża długo wyczekiwana właśnie wiadomość, telefon, nie wiem, spotkanie, czy cokolwiek z tych rzeczy, aby tutaj wejść w jakieś, powiedzmy, wymiany wiadomości. Ci z Was, którzy nawet nie czekają za jakąś konkretną osobą, to miesiąc maj pokazuje, że możecie pomału, pomału wchodzić w jakieś, powiedzmy, sytuacje, w którym będziecie z jakąś konkretną osobą więcej rozmawiały niż dotychczas, moi drodzy, czy też więcej się widywały, czy też spotykały. Drogie single, ja Wam życzę oczywiście dużo miłości, uśmiechu, szczęścia i tego, żeby bardzo pięknie ta kwestia uczuciowa Wam się, kochani, rozwijała. Buziaki.